Serdecznie. Bardzo się cieszę, że <clears throat> sporo osób na dzisiejszy spacer się stawiło. Bardzo mi miło, bardzo nam miło jako Muzeum Historii Regionalnej Pałacy Goborskich. Widzę znajome twarze, tym bardziej się cieszę, ale też są... Nic więcej tutaj niestety, bo dochodzą mnie słuchy, że nie słychać, więcej nie zrobię. Niestety tak to musi być. Więc będzie moja prośba, żebyście Państwo w miarę blisko byli. Ja dzisiaj ułożyłem tą trasę w ten sposób, że będziemy się poruszali w takim dość zwartym fragmencie. Nie będziemy jakoś mocno przechodzić, więc myślę, że damy sobie radę. Szanowni Państwo, może zacznijmy od tego, zanim sobie przejdziemy do tej centralnej części, słów kilka odnośnie cmentarza parafialnego w Mielcu. Być może zaskoczę, jeżeli powiem, że jest to któryś już z kolei, być może nawet czwarty cmentarz parafialny, czy piąty, który istnieje w Mielcu. Dzisiaj, jak Państwo dobrze wiecie, tych cmentarzy parafialnych są dwa, bo mówimy jeszcze też o cmentarzu parafialnym w Żochowie, ale nas interesuje tylko i wyłącznie Mielec i mielecki cmentarz parafialny. Pierwsze cmentarze usytuowane były <clears throat> wokół nieistniejących już kościołów parafialnych. Możemy mniej więcej usytuować te kościoły w kwartale pomiędzy dzisiejszą ulicą Legionów a ulicą Kilińskiego, więc jest ten obszar dość duży, ale gdzieś tam był usytuowany cmentarz parafialny. Mówimy o okresie, kiedy jeszcze nie było miasta, kiedy informacja pierwsza w ogóle o cmentarzu istniejącym w Mielcu została podana w 1581 roku. I potem, szanowni Państwo, dlaczego kolejne cmentarze były zakładane? Zostało założone miasto i w związku z tym nie wiadomo dlaczego zaistniała potrzeba wybudowania nowego kościoła parafialnego. Być może jakaś pożoga, być może chylący się ze starości. Stąd wybudowano kościół mniej więcej tutaj, gdzie dzisiejsza szkoła dwójka. Ciekawostka jest taka, jak Państwo jesteście gdzieś w starych <clears throat> miastach, to bardzo często kościół usytuowany jest przy rynku, prawda? No u nas tej sytuacji nie ma z prostej przyczyny, dlatego że kiedy był wytyczany rynek w 1470 roku, nie istniała potrzeba wybudowania nowej świątyni. Dopiero ona pojawiła się po pewnym czasie, a parcele przyrynkowe zostały już zabudowane, więc tego miejsca nie było. Stąd no, w najbliższej odległości od rynku wybudowano nowy kościół parafialny, który był również drewniany, ale w końcu wieku XVI została do niego dobudowana kaplica świętej Anny murowana. Ta kaplica teraz jest przy murowanym kościele.
I trzeba pamiętać, że przy tym wcześniejszym i przy dzisiejszym, jak Państwo wchodzicie w obręb muru przykościelnego, stąpacie po starym cmentarzu parafialnym. Przy czym trzeba pamiętać, że ten cmentarz był szerszy. Kilka lat temu, czy kilkanaście lat temu, kiedy były robione parkingi przy parafii Świętego Mateusza, tam były, podczas prac budowlanych były wykopywane kości ludzkie. No właśnie dlatego, że tam był kiedyś cmentarz parafialny. I teraz trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że <clears throat> do końca XVIII wieku, ale znamy też sytuację z pierwszych dziesięcioleci XIX wieku, miejscem pochówków był również kościół parafialny. Nie inaczej było w Mielcu i nie inaczej jest w przypadku obecnej świątyni pod wezwaniem świętego Mateusza, apostoła ewangelisty. Stąd jak Państwo wchodzicie do środka, proszę sobie zdawać sprawę z tego, że pod posadzką są krypty grobowe. A kto mógł być pochowany w tych kryptach grobowych? Bo to nie wszyscy, niestety. Zdecydowana większość była pochowana poza murami kościoła, przy czym tutaj też istniała pewna hierarchia. Im bliżej murów, tym lepsze było to miejsce, jeżeli tak mogę powiedzieć. W obrębie kościoła chowani byli po pierwsze kolatorzy parafii, czy patroni, bo to dwie nazwy funkcjonują, czyli osoby, które, a w zasadzie osoby i potomkowie osób, które przyczyniły się do ufundowania parafii. Kiedyś było to całkiem inaczej. Parafia, żeby mogła powstać, musiała się znaleźć osoba, czy rodzina, czy król, czy osoba duchowna, która zabezpieczyła funkcjonowanie tejże parafii. W przypadku Mielca były to rody szlacheckie. Warto wspomnieć, że w latach 60. XIV wieku parafię w Mielcu założył Paszko Trestka, rycerz ziemi sandomierskiej, który no właśnie wyłożył odpowiednie fundusze na to, żeby ta parafia powstała. I te osoby miały prawo do tego, żeby być chowane w obrębie kościoła parafialnego. Do tego oczywiście dochodzili kapłani. Mamy takie informacje z imienia i z nazwiska, który z kapłanów został w Mielcu pochowany. Zdarzyło się również, udało mi się odkryć, że dwóch organistów parafialnych z XVIII wieku zostało pochowanych, więc niewątpliwie musiały być to osoby mocno zasłużone dla parafii. Na pewno długo sprawowały swoją funkcję, pewnie były osobami bez zarzutu moralnymi i tak dalej, i tak dalej, więc to skutkowało tym. Ale znalazłem też informację, że na przykład niemowlęta były też chowane w kościele parafialnym. I teraz idźmy dalej, bo dobrze Państwo wiecie, że przy kościółku Świętego Marka znajduje się teren po kolejnym cmentarzu parafialnym. Ten cmentarz powstał w momencie, kiedy Mielec w 1772 roku zajęli Austriacy i dość szybko, bo już 12 lat później, wyszło zarządzenie cesarskie nakazujące przeniesienie pochówków poza obręb miejscowości.
Wiadomo, że ten proces trwał w różnych miejscowościach dłużej, krócej. W Mielcu padło właśnie na ten obszar przy kościółku Świętego Marka. Być może ze względu na to, że ten kościółek kiedyś na marginesie, na mapach opisywany jako pod wezwaniem Świętego Michała, został postawiony w miejscu starej jeszcze XVI-wiecznej świątyni, więc można tak powiedzieć, że pochówki na tym terenie to były pochówki na ziemi poświęconej. Kluczem była właśnie ta świątynia, czy teraz kościół pomocniczy parafii Świętego Mateusza. I teraz, szanowni państwo, myślę, że odpowiedź na to, dlaczego jesteśmy tutaj, a nie tam dzisiaj, też jest chyba prosta do odpowiedzenia. A mianowicie <clears throat> związane to było z blisko przepływającą rzeką Wisłoką. Mamy liczne informacje mówiące o tym, że mimo jakichś form zabezpieczeń, czy samego cmentarza, wałami, jakimiś przeszkodami ziemnymi w celu właśnie ochrony przed wodą, jednak ta woda niszczyła te zabezpieczenia, niszczyła cmentarz, powodowała wypłukiwanie trumien, te trumny były unoszone z wodą. A trzeba pamiętać, że mówimy o całkiem innej rzece niż dzisiaj, bo dzisiaj to w zasadzie, nie wiem, 20 metrów, prawda, przekraczamy na moście i już jesteśmy na drugim brzegu. W końcu XVIII wieku Wisłoka pod Mielcem miała szerokość około pół kilometra. Więc proszę sobie wyobrazić, na rzece były wyspy, rzeka była spławna, żeglowna, od Jasła można było sobie dopłynąć statkiem do na przykład Baranowa, więc to wszystko świetnie funkcjonowało. A skala, jeżeli chodzi o niszczenie przez wodę, dam taki przykład. Rok 1839, potężna powódź, która powoduje, że w dzisiejszym Żochowie, w dzisiejszej dzielnicy miasta Mielca, woda porywa cały kościół, porywa wszystkie zabudowania plebańskie i tak na dobrą sprawę z dnia na dzień parafia jest bez niczego. Na marginesie proboszcz, który uratował część tylko wyposażenia, no sam osobiście stwierdził, napisał, że wyniósł dwie skrzynie swojego majątku, jeżeli tak mogę powiedzieć, w jednej z nich były książki. Więc to jest potężna siła. Stąd decyzja o założeniu cmentarza parafialnego w miejscu już mocno bezpiecznym, takowym jesteśmy. Jest to też teren taki pagórkowaty, piaszczysty, więc dobry do pochówków. Na marginesie będziemy za chwilę w miejscu najwyższym w Mielcu, bo to właśnie nie Górka Ceranowska, tutaj jest ten najwyższy punkt. I kiedy ten cmentarz został założony? Lata 40. XIX wieku, więc dosłownie za niedługo będziemy obchodzili dwustulecie istnienia tego cmentarza parafialnego.
To tyle tytułem wstępu. Teraz zaproszę Państwa do tego, żebyśmy sobie powolutku przeszli w stronę kaplicy Ratusińskich i Piechocińskich. Po drodze zahaczymy dosłownie w jedno miejsce, a później ja będę się starał Państwu opowiedzieć o osobach pochowanych w grobowcach usytuowanych w najbliższej odległości od kaplicy Piechocińskich i Ratusińskich. Więc zapraszam, proszę, zmierzamy w tamtym kierunku. Tutaj jest sporo miejsca, więc myślę, że zmieścimy się. Ja się specjalnie jeszcze usunę. Interesują nas tamte groby, a szczególnie ten skrajny z tamtej strony. Skrywa on prochy Błażeja Kijasa. Kim był Błażej Kijas? Urodził się w Ciężkowicach w 1827 roku. Ukończył nauki medyczne. Tu jest taka ciekawostka, że było to możliwe dzięki pomocy materialnej starszego brata Filipa, który był kapłanem. Był studentem Uniwersytetu Jagiellońskiego, uzyskał tytuł doktora medycyny, służył w szpitalu garnizonowym w Krakowie, a potem do końca swojego życia osiedlił się i mieszkał w Mielcu.
Nie, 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 groby.
I to jest postać, która bardzo, bardzo pozytywnie jest wspominana w kontekście powstania styczniowego.
Kijowski, nazwisko.
Bo trzeba pamiętać, że ziemia mielecka jako graniczna z zaborem rosyjskim, dwa zabory oddzielała Wisła. Na tej ziemi, na naszej ziemi, w lasach gromadzili się powstańcy, którzy byli umundurowywani, wyposażani w niezbędną broń, w jakiś sposób przeszkalani i właśnie tutaj z terenu naszego powiatu odbywały się przerzuty tych oddziałów na teren Królestwa Polskiego i tamte oddziały walczyły. Z kolei w drugą stronę osoby, które zostały ranne, ale i też rozbite oddziały, czyli uczestnicy z tych rozbitych oddziałów z powrotem wracali tutaj. Często było to związane z tym, że te rany wyglądały w ten sposób, że na przykład amputowana ręka, amputowana noga. A trzeba pamiętać, że Austriacy od razu takie osoby wyłapywali i wiązało się to po prostu z aresztem i z więzieniem. Więc co robił Błażej Kijas? On po prostu wydawał lewe zaświadczenia o treści na przykład.
To on.
Jeżeli ktoś stracił nogę, to zapisywał, że podczas wyrębu drewna, drzew w lesie upadło drzewo, zmiażdżyło nogę, trzeba było amputować.
Kościelnym.
No i w związku z tym ta osoba jak gdyby mogła spokojnie funkcjonować już tutaj w społeczeństwie, nie narażona na żadnego rodzaju szykany. Więc to o tym trzeba pamiętać, to jest jego wielka zasługa. Zresztą z innych wspomnień z czasów, kiedy on żył, przebija się osoba, która była bardzo oddana, jeżeli chodzi o leczenie ludzi tutaj w Mielcu, ale i nie tylko. A dodatkowo proszę sobie wyobrazić, że w przeciwieństwie do innych lekarzy, o których negatywne opinie się pojawiają we wspomnieniach, on jako jeden jedyny nie bał się mieć kontaktu i leczyć osoby na przykład chore na cholerę. Inni Leczyli, jeżeli tak można powiedzieć, w ten sposób, że podchodziło się do domu, w którym mieszkał lekarz. Lekarz otwierał okno i w ten sposób wyglądała komunikacja z pacjentem. O tyle Błażej Kijas nie miał żadnych przeciwwskazań do tego, żeby po prostu faktycznie zająć się tym chorym. Chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć Państwu odnośnie rodziny, bo rodzina jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o historię poszczególnych jej członków. Na marginesie zasługuje na takie porządne opracowanie. Ja sobie wynotowałem <clears throat> informacje właśnie o tych członkach rodziny. Błażej Kijas miał 8 dzieci i z tego część z nich wybrała drogę kariery aptekarskiej i medycznej. Dwóch synów zostało aptekarzami, jeden z nich na marginesie był aptekarzem w Baranowie Sandomierskim. Kolejny syn został po ojcu doktorem wszech nauk lekarskich, ale wydaje się, że największa kariera była udziałem innego syna, Bronisława Bonawentury, który w latach 1924-29 był prezesem Sądu Okręgowego w Rzeszowie, a z kolei jeden z jego synów, Juliusz, był profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Też postać bardzo mocno znana w Rzeszowie, w kręgach tych związanych ze szkolnictwem rzeszowskim. Tutaj jeszcze jedną rzecz chciałbym Państwu powiedzieć. Macie Państwo pośrodku piękną rzeźbę, piękny nagrobek dotyczący Jadwigi Kijasównej. To jest córka Błażeja, która zmarła w bardzo młodym wieku i tym samym no, wielce, wielce z tego powodu rodzice byli zrozpaczeni, jeżeli tak mogę powiedzieć, bo to była ich ukochana córka. I do tego stopnia, że osoba była szanowana Błażeja, w jej pogrzebie wzięły tłumy ludzi. I potem w prasie znalazłem informacje dotyczące tego pogrzebu i wynotowałem sobie taki zapis, który został opublikowany w krakowskim czasie w 1887 roku, a dotyczy właśnie Jadwigi. Dzisiaj odprowadziliśmy na miejsce wiecznego spoczynku zwłoki świętej pamięci Jadwigi Kijasówny, młodziutkiej, bo zaledwie 19 wiosen liczącej. Mimo wieku tak młodego, słodyczą swego charakteru zyskała sobie ogólną przyjaźń i życzliwość, więc nic dziwnego, że do oddania ostatniej przysługi spieszyli wszyscy. Liczne objawy szczerego współczucia, jakie spotkały stroskaną i boleścią złamaną rodzinę doktora Kijasa, powinny być przynajmniej słabą pociechą, że dla rodziny tej zacnej nawet w nieszczęściu wszyscy zachowują niezmienioną przyjaźń i życzliwość. Piękne słowa, no, jeden z artykułów prasowych. Dobrze, teraz, szanowni państwo, podejdziemy sobie pod kaplicę Ratusińskich i Piechocińskich. 50. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Mocno zająłem się historią rodziny, opracowałem publikacje i bardzo, bardzo interesujące informacje udało się uzyskać. Po pierwsze, przez długie lata funkcjonowała informacja, że Walenty Działowski nie urodził się w Mielcu. Nie, urodził się w Mielcu, tylko Może jak gdyby fakt nieodnalezienia tego związany był z tym, że i tutaj piętnujemy takie zachowania. Kiedy korzystałem z metryk parafialnych, no, szukałem pod wskazanym rokiem jego narodzin, nie udało mi się odszukać. Ale coś mnie tknęło, żebym jeszcze raz zerknął właśnie do tej księgi metrykalnej i o zgrozo no, stwierdziłem, że no, nie mogłem znaleźć tego wpisu, dlatego że około 20 stron po prostu zostało wyrwanych. Ktoś zdewastował książkę i wydawało się, że sytuacja jest już nie do uratowania, ale proszę sobie wyobrazić i pamiętać o tym, jeżeli ktoś będzie prowadził badania genealogiczne swojej rodziny, że w Archiwum Diecezjalnym w Tarnowie są duże partie kopii metryk mieleckich. Zresztą do dnia dzisiejszego jest obowiązek, parafie sporządzają z każdego roku odpisy ksiąg metrykalnych i dostarczają do zasobów Archiwum Diecezjalnego w Tarnowie. I właśnie tam zachował się ten fragment, którego nie ma w Mielcu i dzięki temu udało się stwierdzić, że Walenty Działowski urodził się w Mielcu. Teraz tak, proszę spojrzeć tam na tej tabliczce, jaka jest data śmierci. Bardzo charakterystyczna. No, mówimy o osobie, która walczyła w powstaniu styczniowym, przypłaciła tą walkę utratą prawej nogi i proszę spojrzeć, data śmierci 11 listopada 1918 roku. No, powiedziałbym, jak na osobę, która walczyła o wolność Polski, no to była idealna data śmierci. Przy czym pamiętajmy, szanowni państwo, że 11 listopada 918 roku to nikt nie miał świadomości, że to jest ten wyjątkowy dzień. To był zwykły dzień po prostu. Owszem, ważne wydarzenia się działy, ale nikt nie przypuszczał, że kiedyś ten dzień będziemy jak gdyby stawiali na pierwszym miejscu. Jeżeli chodzi o rodzinę Działowskich, a o Walentego Działowskiego. Bardzo patriotyczna osoba. I tutaj też chciałbym Państwu przeczytać, jak był opisywany. Nosił się z Polska surdut i konfederatkę. Posiadał mocne cechy charakteru. Cechowała go lotność umysłu, wybitna erudycja, dzięki czemu był bywalcem wszelkich spotkań i zebrań obywatelskich, wysokiej klasy patriota. Był honorowany przez wszystkie kręgi i klasy ówczesnego miasta Mielca. W postępowaniu stanowczy, dokładny i punktualny. W poglądach światopoglądowych i patriotycznych nieustępliwy, a dom rodzinny dzięki tej jego postawie zyskał miano stosika narodowego. Ponadto udzielał się chętnie w różnych środowiskach społecznych, szerząc kult jedności narodowościowej, przy czym trzeźwo osądzał trudną sytuację w czasie powstania II Rzeczypospolitej. Nie szczędził również własnych sił i środków na rzecz społeczności mieleckiej. Wspomniałem o śmierci. Na marginesie <clears throat> tutaj też taka Historia, anegdota związana z rodziną, bo Państwu pewnie nazwisko Działowski bardziej jest znane z braci Działowskich, z lotników. To byli właśnie synowie Walentego i w rodzinie funkcjonuje taka historia, że jeden z nich uczył się w szkole lotniczej w Wiedniu i wrócił w 1918 roku do domu i zastał ojca umierającego i podobno miał mu rzec na łożu śmierci: tato, powstaje wolna Polska. No i wtedy Walenty miał umrzeć. No taka piękna historia, jak było, nie stwierdzimy tego. Tutaj jeszcze, szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć o małżonce Walentego Działowskiego, Stefanii Działowskiej. Tutaj Państwo nie znajdziecie tablicy upamiętniającej jej pochówek, dlatego że <clears throat> uległa ona poważnemu wypadkowi. Została uderzona przez dyszle powozu końskiego, przetransportowana do Krakowa, do szpitala Świętego Łazarza. Tam odbyła się operacja, ale nie udało się uratować jej życia i ona jest pochowana w Krakowie. A też była to niesamowita osoba, chociażby ze względu na to, że była z domu Sobieska. W rodzinie funkcjonuje przeświadczenie, że to z tych Sobieskich właśnie. I co tutaj można o niej powiedzieć? No, kilka takich informacji. Pracowała społecznie w kole amatorsko-teatralnym, prowadziła koło gospodyń, służyła doradą przy pielęgnowaniu chorych, pełniła służbę sanitarną przy dworze hrabiny Konstancji Oborskiej, była znawczynią leczenia zielarskiego, była utalentowaną hafciarką. I tutaj ciekawa historia a propos właśnie tego haftowania. Jako bliska przyjaciółka, można powiedzieć, hrabiny Konstancji Oborskiej, gdy hrabina otrzymała zaproszenie na bal do jednego z pałaców w Wiedniu, wpadła w małą panikę, no i od razu udała się właśnie do Stefanii z prośbą: słuchaj, pomóż, a najlepiej to coś wymyśl, jakąś kreację, którą mogłabym zaprezentować w Wiedniu. No i podobnoż ta kreacja była tak niesamowita, zachował się jakiś króciutki opis, a mianowicie tak cytuję: wyhaftowała piękną suknię na niebieskim atłasie gałązki kornwalii i taki sam kwiat na wierzchu pantofli. Podobno efekt był piorunujący, a w skowronkach hrabina po powrocie tutaj do Mielca w dowód podziękowania, uznania zapisała kawałek ziemi przy Wisłoce właśnie dla Stefanii Działowskiej. I tutaj jeszcze taka ciekawa informacja. Jak myślicie Państwo, ile Działowscy mieli dzieci? Ile mogli mieć dzieci?
Dużo. 18.
Dużo, dużo. A tu już słyszę, że ktoś już spacerował.
Tak.
18, tak, 18. Przy czym od razu mówię, że z dwóch małżeństw, ale Stefania urodziła 14 z nich.
I najlepsze, że to, że geny były bardzo, bardzo silne, bo jeżeli dobrze pamiętam, chyba tylko dwójka zmarła w wieku dziecięcym, reszta dożyła pełnoletności, założyła swoje rodziny. I tutaj jest też ciekawostka, że jeden z synów miał z kolei sam 7 synów, więc nazwisko już poszło bardzo, bardzo się rozrosło. A trzeba pamiętać, taka ciekawostka, że przed wojną w takiej sytuacji siódmy syn, który się rodził w rodzinie, otrzymywał książeczkę oszczędnościową od prezydenta Rzeczypospolitej z odpowiednim wkładem, jak gdyby to było takie uznanie dla tej osoby, ale i też dla rodziny. I to jest taka...
Ale i prezydent był ojcem chrzestnym.
Tak, właśnie to chciałem też jeszcze dopowiedzieć, że to się też wiązało właśnie z tym, że był ojcem chrzestnym, więc to taki piękny, no ciekawe, czy dzisiaj by się znalazło 7 synów. <laughs> To, tak, to chodziło tak. To musiało być 7 synów. Dobrze, szanowni państwo.
Tu prawdopodobnie autorstwa Stefanii Działowskiej jest ten wyhaftowany obraz w kaplicy Matki Boskiej.
Tutaj, szanowni państwo, przy okazji macie też Tadeusza Orłowskiego, też osoba, która wiąże się z tymi działaniami niepodległościowymi. Polecam biogram, mamy tutaj syna, który jest z nami. Ale proszę wybaczyć, dzisiaj przejdziemy do kolejnych z tamtej strony. Gardulski, ta tabliczka też jest po prawej stronie, jeżeli dobrze pamiętam, na samym dole. Syn Piotra, najpierw dzierżawcy apteki w Szczucinie, potem właściciela apteki w Mielcu, drugiej z kolei po prostu radni miejscy zadecydowali na początku XX wieku, że w związku z dużym rozwojem Mielca zaistniała potrzeba założenia kolejnej apteki. Został ogłoszony konkurs i nowym aptekarzem został Piotr Gardulski. Gdzie jest kamienica Gardulskich, myślę, że Państwo bez problemu wiecie. Narożna kamienica rynkowa przy ulicy Legionów. Co jeszcze można powiedzieć o Stanisławie Gardulskim? Urodził się w 1905 roku jeszcze w Szczucinie. Ukończył szkołę podchorążych kawalerii w Grudziądzu w roku 30 i otrzymał przydział do 15 Pułku Ułanów Poznańskich. Wziął udział w kampanii wrześniowej w składzie Wielkopolskiej Brygady Kawalerii generała Romana Abrahama, która wchodziła w skład Armii Poznań, i uczestniczył w ciężkich walkach nad Bzurą, między innymi w okolicach Kutna, gdzie został ciężko ranny i zmarł w punkcie opatrunkowym w Ziewanicach i został pochowany na cmentarzu parafialnym w Bielawach w kwaterze wojennej i też był odznaczony orderem Virtuti Militari piątej klasy. I tutaj z ciekawostek jeszcze, aha, może jeżeli chodzi o ten fragment, to Państwu przeczytam, jak wyglądały te walki, w trakcie których został ciężko ranny.
W kilka minut po wyjściu rozpoznania i w momencie, gdy ostatni szwadron dochodził do Ziewanic, nagle ruszyło natarcie nieprzyjaciela z kierunku Władysławów, Antoniew, Popow oraz z kierunku Wola Zbroszkowa. Podpułkownik Tadeusz Mikke, który wybiegł z budynku, padł trafiony trzema pociskami w pierś. Na miejscu śmierci swego dowódcy zjawili się rotmistrz Mackiewicz, porucznik Gardulski i porucznik Losow. Major Chłapowski wydał rozkaz pierwszemu szwadronowi natarcia w kierunku na północ i północny wschód, aby odrzucić nieprzyjaciela. Pozostałe szwadrony obsadziły stoki i wzgórza. W tym samym czasie ciężko ranny został dowódca pierwszego szwadronu, porucznik Stanisław Gardulski, zmarł w punkcie opatrunkowym. I tutaj też jeszcze historia prywatna. Od 1938 roku był żonaty z Elżbietą Richard. Miał syna Marka urodzonego w lutym 1939 roku. Żona z synem we wrześniu 1939 roku znalazła się we Lwowie. Wiosną 40 zostali zesłani do Kazachstanu. Na Bliski Wschód wydostali się wraz z armią generała Andersa. Elżbieta, czyli małżonka, wyszła powtórnie za mąż za podporucznika Mirosława Dziekońskiego, który był kolegą Stanisława. Po wojnie udali się oni na emigrację, przypłynęli statkiem do Chile i tam zamieszkali. I tutaj taka ciekawostka, że prawnuczką Stanisława jest Chilijka Józefina Gardulski, która od 8 roku jeździ na rajdach motocrossowych i enduro i która w 2013 roku jako pierwsza kobieta z Ameryki Południowej wystartowała w rajdzie Dakar na motocyklu. To jest taka ciekawostka. A związana właśnie ta osoba tutaj ze Stanisławem Gardulskim. I szanowni Państwo, znów przeskakujemy jeden rządek do przodu.